Siema, siema, z tej strony Sloma. Dzisiaj będzie recenzja jakiejś gumy, dorwałem w Żabce, bo szukaliśmy wojanków, ale ich nie było. Big Red, duży czerwony. Sorry, że jest już otwarta, ale kolega wziął i Cezar, ale ja jeszcze nie testowałem, jeszcze nie wiem, jak smakuje. Ona jest chyba ostra, więc nie wiem, jest o, o smaku cynamonu. No i spróbujemy. I tak wiem, że miałem dwie recenzje nagrać. Mam dwa napoje w domu, które pewnie już tam skisły, ale to nie szkodzi. Yy, guma ważniejsza, bo na spontanie ją znalazłem. Na pewno cynamonem smakuje. Ale muszę porzuć trochę, żeby w pełni wydobyć smak. No jest ostra. No to taki, jest jakby cynamon po prostu mocny. Nie wiem, dziwne. Nie jadłem takiej gumy jeszcze. Jest trochę piecze w gardełko. Ale ogólnie dobra, jest trochę słodka też. Nie jest taka całkiem ostra. Tylko taka ostro słodka. Fajne nawet. Nie wiem, czy bym taką żuł na co dzień. Ale... Ale jest okej. Kosztowała chyba cztery ziko. Moja ocenka będzie e, mocne siedem. Dajmy mocne siedem. Bo to jest jednak ciekawy ewenement. Duży czerwony Wrigley's Sugar Free Chewing Gum Cinnamon Flavor. Siema.
For you. And they told you to trust your dreaming.